Dobry wieczór. Witam Cię serdecznie w czwartek o 20 w CYHomeTV. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, dlaczego Twój dom Cię stresuje, co może powodować, że jesteś w swoim domu rozdrażniona, zdenerwowana, że coś Cię drażni, czujesz się niespokojna. Ja nazywam się Ania Gacka, jestem Home and Life Coachem i psychologiem i pomagam tworzyć takie domy, takie wnętrza, które są w harmonii, w których jesteśmy szczęśliwe i które pomagają nam osiągnąć poczucie wewnętrznego dobrostanu. I zaczynając od tego, czym w ogóle jest stres, nawiązując do tego, co powiedziałam przed chwilą, to można powiedzieć, że stres jest reakcją Twojego organizmu na to wszystko, <laughs> co wyprowadza Cię ze stanu równowagi. Czyli ważne jest, żebyś w swoim domu zadbała o to, żeby to środowisko domowe jak najbardziej Cię wspierało, żeby nie powodowało w Tobie właśnie takich reakcji spowodowanych stresem, czyli żeby w Twoim otoczeniu nie było albo było mało takich elementów, które właśnie sprawiają, że zaburzona jest Twoja harmonia, zaburzone jest Twoje poczucie harmonii, czy też właśnie poczucie takiego w ogóle życiowego i psychicznego dobrostanu. Czyli stres dzieje się wtedy, kiedy nasz organizm reaguje na coś, co zagraża naszej równowadze, co ją zaburza. I co takiego w naszym domu w ogóle może tą równowagę zaburzać? Generalnie stres mogą powodować takie trzy rodzaje elementów. Pierwszy z nich, bo powiedziałabym na takim poziomie bardzo podstawowym, to są takie czynniki fizyczne. No i tutaj, jeżeli mówimy o wnętrzu, to bardzo łatwo jest zwrócić uwagę na takie elementy fizyczne, no bo tworzenie wnętrza, projektowanie wnętrza na poziomie właśnie przedmiotów, na poziomie faktur, kolorów, materiałów, doboru mebli właśnie polega na tym, że tworzymy sobie to środowisko fizyczne. Więc warto o nie zadbać, żeby Twój dom na tego stresu Ci nie dokładał. A co stres może powodować? Na przykład nieodpowiednie oświetlenie. Mówiłam o oświetleniu jakiś czas temu, na blogu znajdziesz też artykuł o tym, jak doświetlić swój dom, jak więcej tego światła wprowadzić, ale generalnie, jeżeli dobierzesz oświetlenie nieodpowiednie do tego, co w danym miejscu robisz, no to jest to element, który sprawia, że już to Twoje poczucie równowagi na takim poziomie fizycznym będzie zaburzone. Czyli na przykład, jeżeli pracujesz przy biurku, gdzie wymagane jest oświetlenie punktowe, funkcyjne, jasne, które sprawia, że Ty się tam masz koncentrować i skupiasz, a Ty w lampce biurkowej masz zamontowaną lampkę, która jest w kolorze takim, powiedzmy, bardziej żółtym, czyli sprzyjającym relaksowi, sprzyjającym wyciszeniu, no to nie jest to oświetlenie właściwe, no i Twój organizm będzie na to niedobrze reagował, bo nie dostajesz tego, co jest Ci w danej chwili potrzebne. Co jeszcze oprócz oświetlenia? Drugi element to jest, no w ogóle wszystko to, co jest związane ze zmysłami, czyli drugi element będzie to na przykład kolor, <laughs> czyli kolory, które masz w Twoim domu. Możesz sobie z tego absolutnie nie zdawać sprawy, że to one sprawiają, że jesteś zdenerwowana, że to one Cię drażnią, bo to mogą być kolory, których Ty nie lubisz, które nie pasują do Twojej osobowości, mogą to być kolory w nieodpowiednim odcieniu i mogą to być w ogóle też kolory, które generalnie wpływają na nas na przykład aktywizująco, a Ty chcesz się wyciszyć, zrelaksować, więc jeżeli stale będziesz w takim stanie pobudzenia i aktywizacji, no to też może to wpływać na Ciebie w sposób stresujący. Kolejny przykład takich fizycznych elementów, które nas stresują, to jest hałas. To jest hałas na przykład, który jest za Twoim oknem, bo mieszkasz przy ruchliwej ulicy. To jest hałas, który może powodować z tego, wynikać z tego, że masz na przykład nieodpowiednie okna, ale to może być <laughs> hałas wynikający też z tego, że cały czas w Twoim domu włączony jest telewizor, który również powoduje, no, że ten poziom głośności Twojego w domu się zwiększa. Więc na poziomie fizycznym tą Twoją reakcję taką <laughs> stresową mogą spowodować elementy, które są związane ze wszystkimi zmysłami. I dałam Ci kilka przykładów, ale sama możesz to sobie też przeanalizować, jak to w Twoim domu jest i jak zadbane są Twoje zmysły i czy Twój dom, to z jakich on jest zbudowany materiałów, kolorów, faktur, sprzyja temu, że Twoje zmysły są zaopiekowane, Ty i cały Twój organizm, a co za tym idzie, Twoja też psychika, czujecie się dobrze i masz poczucie takiego całościowego zaopiekowania. I to są elementy fizyczne, czyli te takie, powiedziałabym, najłatwiejsze do zmiany. Druga grupa elementów, które mogą Cię w Twoim domu stresować, to są czynniki związane z innymi ludźmi. Jeżeli mówimy o domu, no to odnosimy się do naszych współdomowników, ale też możemy się odnosić do naszych na przykład sąsiadów. I to też mogą być czynniki, które sprzyjają temu, że ten poziom Twojego stresu będzie podniesiony, bo jeżeli w Twoim domu panują nie takie relacje, jakbyś sobie tego życzyła, jeżeli jest jakieś spięcie, to oczywiście będzie to coś, co wpływa na Twój stan albo relaksacji, <laughs> albo Wręcz przeciwnie. No i to, co jest ciekawe, to też, że sposób użytkowania Twojego domu może Ci dawać sygnały dotyczące tego, że w tych relacjach coś jest nie tak. Bo w pewnych relacjach, no na przykład te sytuacje konfliktowe są głośne i wyraźne, bo się ze sobą kłócimy, ale są osoby, które nie wyrażają na głos swoich opinii, wszystko gdzieś tutaj w sobie kumulują i gromadzą. No i wtedy na przykład, jeżeli jesteś taką osobą, a coś w relacji powiedzmy z Twoim partnerem jest nie tak, to na przykład kiedy wracasz z pracy do domu, no to nie siadasz na chwilę spokojnie, nie pytasz, co tam u Ciebie, co u Ciebie słychać, tylko na przykład zabierasz się od razu za sprzątanie naczyń w zlewie, które od rana tam są, a Twój partner na przykład nie pomyślał o tym, żeby je posprzątać, jest wtedy głośno, <laughs> jesteś niezadowolona i całą sobą pokazujesz, jak bardzo szczęśliwa jesteś z powodu takiego, że właśnie wróciłaś do domu. Takim elementem pokazującym też to, że jakiś stres może istnieć w relacjach, jest na przykład to, że rodzina nie siada ze sobą do stołu. Że każdy zabiera gdzieś tam talerz z obiadem do siebie albo siadamy przed kanapą, jemy na kolanach i nie gromadzimy się przy stole, bo zgromadzenie się przy stole jednak <laughs> powoduje, że chociaż wypadałoby coś do siebie powiedzieć, wypadałoby kogoś zapytać o to, co u niego, jak mu minął dzień i będziemy wtedy świadomie albo też nieświadomie takich sytuacji unikać. Więc jeżeli coś jest w domu nie tak w relacjach, to może to być widoczne i komunikowane i pokazywane w sensie dosłownym, ale też Twój dom, który jest Twoim zwierciadłem, o czym bardzo często mówię, też będzie pokazywał <laughs> jak na dłoni, jak te relacje w danym domu funkcjonują. Czyli pierwsza grupa czynników stresujących, czynniki fizyczne, druga grupa czynników stresujących, czynniki związane z relacjami, czyli takie czynniki społeczne. No i trzecia bardzo ciekawa grupa rzeczy, które nas stresują, to są wszystkie zadania, wszystkie sytuacje, wszystkie na przykład role, które pełnimy, które w naszym poczuciu nas przerastają. Czyli stres powodują takie sytuacje, w których czujemy, że z czymś sobie nie radzimy albo wyobrażamy sobie nawet, że sobie z czymś nie poradzimy i już samo wyobrażenie tej sytuacji sprawia, że nas to stresuje. No i tutaj też bardzo ciekawe jest, jak na poziomie Twojego domu, jego funkcjonowania i na poziomie takim fizycznym możemy to zobaczyć, jak Ty to możesz zobaczyć. Jak zawsze zachęcam Cię do tego, żebyś rozejrzała się trochę po swoim domu i zobaczyła, czy coś takiego jest widoczne, bo te wszystkie sprawy, z którymi Ty sobie nie radzisz i które Cię stresują, ujawniają się w Twoim domu na przykład pod postacią bałaganu, czyli rzeczy, które gdzieś tam odkładasz na kupkę do zrobienia na później, pod postacią rzeczy, które są poupychane pod łóżkiem, na tak zwanym pawlaczu, albo gdzieś tam w pudłach poukrywane, na strychach, czyli rzeczy, sytuacje, czy to teraźniejsze, czy z jakiejś swojej przyszłości, których nie zakończyłaś, z którymi nie jesteś gotowa się jeszcze spotkać, nie jesteś gotowa sobie z tymi sytuacjami poradzić. Jeżeli na przykład jednym z najczęstszych źródeł stresu są tematy związane z finansami, z pieniędzmi, z zarządzaniem finansami, no i też to widać w Twoim domu, bo jest taka jedna szuflada, <laughs> jedno takie pudełko albo taki segregator, do którego wrzucasz wszystkie rzeczy, które są związane z pieniędzmi i nawet boisz się tą szufladę otwierać, tak? Albo nie chcesz tam zaglądać, nie chcesz tam zrobić porządku, nie chcesz zobaczyć, co tam w ogóle na Ciebie czeka i nie chcesz się w to zagłębiać. Takich przykładów oczywiście może być bardzo dużo, także tak jak powiedziałam, to wszystko, z czym nie jesteśmy gotowi sobie radzić, co nas stresuje, denerwuje, bardzo często usuwamy spoza zasięgu naszego wzroku, albo też na przykład takie się właśnie stosiki jakichś rzeczy do załatwienia gromadzą. No i tutaj to, co jest ciekawe dla Ciebie, to to, że jeżeli coś usuniesz <laughs> z zasięgu swojego wzroku, to wcale nie znaczy, że to nie będzie na Ciebie działać i że Cię to dalej nie będzie stresować, czyli nie będzie to zaburzać Twojej równowagi, wręcz przeciwnie. To, że my czegoś nie widzimy, to nie sprawia, że energia tych rzeczy znika z naszego domu, one dalej w Twoim domu są, nawet jeżeli są w piwnicy albo są na strychu, jeżeli taki posiadasz. I prędzej czy później te rzeczy Cię dopadną. <laughs> I to, że Ty sobie z nimi w sposób świadomy nie radzisz i że je odpychasz, to czasami może powodować tylko tyle, że one przez dłuższy okres czasu będą Cię stresować. I tak jak różne aplikacje na przykład w telefonie, które masz niepozamykane i które zjadają energię Twojego telefonu czy pamięć tego telefonu, to te wszystkie niezałatwione, stresujące sprawy, one działają w taki sam sposób, bo my nie lubimy spraw niezałatwionych. Lubimy sprawy domykać. Jeżeli dużo spraw w Twoim domu jest niezałatwionych, jeżeli jest dużo takiego bałaganu odłożonego na później, to one wszystkie dalej pracują, one w Twojej głowie działają właśnie w sposób taki, jak te aplikacje wszystkie w tle i one zabierają Twoją energię, one też bardzo często zabierają przestrzeń w Twoim domu, którą mogłabyś przeznaczyć na coś całkiem innego, całkiem nowego, ale Ty wolisz czekać i tą przestrzeń blokować i sprawiać, że ten stan stresu nie jest takim jednorazowym wydarzeniem, ale jest sytuacją, która jest po prostu sytuacją permanentną. Jesteś takim, jakby to powiedzieć, <laughs> podprogowym stresie przez cały czas i wtedy ten stres jest takim stanem, który Ci towarzyszy, a nie reakcją na jakieś pojedyncze wydarzenie. A drugi sposób manifestacji tego, że sobie z czymś nie radzimy, to są też usterki w naszym domu. Że jeżeli jest jakaś usterka, coś Ci się popsuło, a Ty znów nie wiesz, jak sobie z tym poradzisz, bo albo nie masz wiedzy, albo nie masz umiejętności, albo nie chcesz nikogo prosić o pomoc, to również narażasz się na to, że ta rzecz codziennie po trochu Cię stresuje. I zamiast ją załatwić, to właśnie wolisz na przykład, tak jak ja, tak tutaj mam taką szafkę w kuchni, w której są filiżanki, kubki i w tej szafce się zepsuł jeden zawias, co powoduje, że ta szafka, jak się <laughs> ją otwiera, to powinny drzwiczki zostać u góry i kiedy ja wyciągam rzeczy ze zmywarki, które są poniżej, no to swobodnie mogę je tam odkładać i wiem, że nic mi nie spadnie na głowę. Ale ponieważ zawias w tej szafce jeden, jak się okazało dzisiaj, jest tylko poluzowany, <laughs> a nie popsuty, trzeba go dokręcić, ale ponieważ ja uznałam, że to nie jest coś, bo prawdopodobnie on jest zepsuty i trzeba będzie go wymienić, trzeba będzie gdzieś jechać, kupować i uznałam, że to jest coś, czym nie mam ochoty się zajmować, odłożyłam to na później, no to w nagrodę codziennie jak wyciągam rzeczy ze zmywarki, to muszę trzymać to jedną ręką, która by mi się przydała jednak przy wyciąganiu tych rzeczy i codziennie narażam się na stres taki, że może jednak drzwi tej szafki spadną mi na głowę. Więc <laughs> morał z tej historii dla Ciebie jest taki, żebyś przyjrzała się temu, co w Twoim domu jest nienaprawione, co codziennie Cię wkurza, codziennie Cię denerwuje i codziennie sprawia, że po prostu ciągle o tym myślisz, tak? Bo to Ci o sobie przypomina i z jakiego powodu ta usterka nie jest naprawiona, bo właśnie nie wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, gdzie to kupić, o co chodzi, albo na przykład nie lubisz prosić innych osób o pomoc, bo być może ktoś już dawno by Ci pomógł w tym, żeby tą usterkę załatwić. I to dosyć dużo przykładów na to, jak Twój dom może Cię stresować. Wczoraj zapytałam w ankiecie na Facebooku, czy Twój dom bardziej Cię uspokaja, czy Cię drażni i przewaga odpowiedzi była taka, że jednak uspokaja i bardzo dziękuję tym osobom, które się wypowiedziały i im gratuluję takiego stanu. Natomiast jak zadałam pytanie na Instagramie, to było na odwrót <laughs> i tam większość osób jest rozdrażniona, tych, które wzięły oczywiście udział w ankiecie. Natomiast jedyny wniosek, do którego mogę teraz dojść, to tak, że wśród nas są osoby i takie, i takie. A myślę sobie, że nawet jeżeli ogólnie dobrze się czujesz w swoim domu, bo ja się dobrze czuję w swoim domu, to tak i tak możesz coś jeszcze w nim ulepszyć, tak, żeby właśnie nie narażać się na takie stresujące sytuacje dnia codziennego, bo ze stresem też jest tak, że on po prostu jest obecny w naszym życiu i stresu nie możemy wyeliminować całkowicie. On się będzie w naszym życiu pojawiał, więc to, do czego chcę Ciebie zachęcić, to po pierwsze, żebyś sobie w swoim osobistym domu nie dokładała stresu, bo masz go wystarczająco dużo w świecie zewnętrznym, masz go wystarczająco dużo w pracy, w komunikacji miejskiej, w korkach, w których stoisz, w centrach handlowych pełnych ludzi i hałasu. Więc jak wracasz do domu, to masz wracać do środowiska, które Cię uspokaja, relaksuje i które właśnie jest dla Ciebie taką tą drugą nogą równowagi, tak? Jeżeli wracasz z otoczenia, które jest właśnie stresujące, to w domu musisz sobie dać taką samą dawkę relaksu, jak tą dawkę stresu, którą odebrałaś w ciągu dnia. Więc jeżeli w Twoim domu jest coś takiego, co sprawia, że ciągle właśnie gdzieś tam Ci podprogowo o sobie przypomina, które co Cię stresuje, denerwuje, to zastanów się, być może jest czas na to, żeby się z tym uporać i wyeliminować ten element ze swojego domu, czyli na przykład naprawić albo <laughs> dokręcić zawias, albo chociaż zobaczyć, o co z tym zawiasem chodzi i co z tym mogę zrobić. No bo w domu masz wpływ na to, co się dzieje w Twoim środowisku. To jest nigdzie indziej, w żadnym innym otoczeniu nie masz aż tak dużego wpływu, tak dużej kontroli, więc postaraj się, żeby Twój dom właśnie był taką oazą, która jest przytulna, która Cię uspokaja, która dba o Twoje zmysły, a nie takim miejscem, które jeszcze dodatkowo Cię atakuje i wbija Ci różne szpileczki, które sprawiają, że ten Twój stres się pogłębia i dzięki temu czujesz się po prostu gorzej i zamiast Cię doenergetyzować, to jeszcze bardziej Cię osłabia. Więc zadanie dla Ciebie, jaką jedną małą usterkę w Twoim domu możesz, no może nie dzisiaj, ale do końca tego tygodnia naprawić. Co to jest takiego, co Cię codziennie wkurza, <laughs> co już dawno mogło być naprawione, a Ty dalej tego nie zrobiłaś. Czy możesz to sama zrobić, co Ci jest do tego potrzebne? Czy może jest ktoś, kto z miłą chęcią Cię w tym wyręczy i Ci w tym pomoże.
I to wszystko, o czym chciałam się z Tobą dzisiaj podzielić. Jeżeli masz ochotę, jeżeli czujesz, że jest Ci potrzebne właśnie stworzenie takiego środowiska, które jest otulające, bezpieczne, sprzyjające Tobie, to to, o czym Ci powiedziałam, to jest tylko mały, malutki kawałeczek z całego kursu, który stworzyłam na temat takiego wnętrza, który ja nazywam przytulnym domem, który o Ciebie dba, dba o Twoje potrzeby. Ten kurs znajdziesz w Studio Coacher Home, ale ja też w opisie tego live'a link do tego kursu umieszczę, bo tam znajdziesz cały szereg i moich porad i ćwiczeń, które mają doprowadzić do tego, że Twój dom właśnie będzie Cię przytulał i dawał Ci energię. I chciałam też powiedzieć, że za tydzień, w czwartek o godzinie 20, oczywiście się zobaczymy i będziemy rozmawiać o temacie wdzięczności, bo za tydzień jest święto Dziękczynienia i pomyślałam sobie, że jest to świetna okazja do tego, żeby właśnie o wdzięczności, do której praktykowania ja bardzo często zachęcam, porozmawiać. Bardzo Ci dziękuję, życzę Ci miłego wieczoru i widzimy się za tydzień. Dobranoc.